Coś mi dzwoni.
Halo?
No siema ojciec, gdzie jesteś?
No szukałem cię, skurwielu jebany, dzwonił mi twój katecheta, mówi, że jest te, z religii uciekłeś przez okno.
Nie, nie uciekłem na religię, bo nie chodzę. Znaczy, nie, no nie.
No ale co nie, kurwa, no uciekasz ze szkoły, później mi wyzwaniają jakieś cymbały od ciebie i mi mówią, że syn to, syn tamto, że jakby wiedział, że są takie problemy, to bym cię ten, to bym cię zakopał.
Oni kłamią.
I co chciałeś, gówniak? Operację miałeś?
Nie miałem żadnej operacji.
A co mówił wuja Picikela, że miałeś?
Ja mu tylko napisałem, żeby dał mi do ciebie numer.
A gdzie ty jesteś?
Pod domem.
Jakim domem?
No, no domem dziadka.
A gdzie dziadek mieszka?
A naszym domem. Gdzie, tutaj mieszkamy.
Aha, aha. To ja tam podjadę tylko ten.
No.
Yy, no zaraz, weź ugotuj jakąś...
G P S-a ci dam.
Słuchaj, weź ugotuj kurwa jakąś... Umiesz, umiesz gotować jajecznicę jakąś?
No, nie umiem.
Słuchaj, umiesz pisać w ogóle?
Umiem.
To weź kartkę i długopis.
No.
Jak będziesz miał, to powiedz.
Dzięki nowy wspierający.
Mm, dziadek, daj kartkę i długopis.
Gibolu.
Czekaj, bo dziadek... Szybciej, dziadu. Kartkę i ołówek.
No to teraz słuchaj mnie uważnie.
Typek inwestuje trzy złote. Elo,
Bierzesz
No.
lubię klocków, a ty lubisz ubu dubu jać fubu.
patelnię.
Kurde, skąd mam wziąć patelnię?
Pozdrawiam Zuzia.
Ja w aucie jestem.
To nieważne, to podjedziecie do Bricomarché i se kupicie. Słuchaj, potrzebujesz patelnię,
No.
jedną pypłaczkę, drewnianą najlepiej.
Baba inwestuje dziesięć złotych. Ojcze, nie wiem co robić, siedzę całuję się z dziewczyną
Co to jest?
To jest do pypłania tak, żeby...
i nagle mówi mi, że masz live, to ją telefon oglądam.
Yy, taka pypłaczka, taka yy, szufelka jakby.
Ona mi zabrała, ty mi mówi, że nie będę cię oglądał, wyjebałem i do teraz nie oddycha co robić.
Dobra, to czekaj. Patelnię. Coś tam do pypłania.
Pierdol tę dziewuchę se znajdź lepszą.
No i co jeszcze?
No i teraz słuchaj, i kup margarynę,
No, margaryna.
no taką z y, tym, z Delmę.
Koszał inwestuje piętnaście złotych.
Dziękuję.
Siemka tato, pozwolisz
Nową rudę pozdrawiam i nowego, nowy wspierający, dziękuję.
Margaryna Delma, dobra.
No, margarynę Delmę, y, kup jaja od pachury.
Jaja od pachury.
No, to jest
Kto to pachura?
Smutna kobieta inwestuje trzy złote.
taki biznesmen z Polski.
A co jeśli facet nie chce spać, mimo że dziewczyna jest taka dziewięć od dziesięć i tylko razem?
Nie będziesz kojarzył, ale importują jaja na cały świat. Pamiętaj, że z zielonej nóżki, z wolnego wybiegu.
Dobra.
No i teraz słuchaj mnie. Pieprz.
Pieprz, no co dalej?
Sól.
Dziad
Sól.
Ale sól musi być y, czosnkowa.
inwestuje sześć złotych. Marny sześć złotych za twoich
O smaku cebuli.
Sól,
Nigdy nie twoje dzieci już więcej
sól
Dziękuję bardzo za szóstkę.
ciebie wiele.
to czosnkowa czy o smaku cebuli?
Czosnkowa o smaku cebuli.
Pozdrawiam z okolic Berlina.
No.
Szczypiorek.
Szczypiorek.
Tylko kurwa mi nie pomyl z koperkiem jebanym, bo cię zapierdolę.
Paweł inwestuje trzy złote.
Szczypiorek musisz kupić.
Jebać kurwa Amadeusza.
No szczypiorek, no.
Jak zapisałeś?
Rozróżnię.
Prze, przecyfruj.
Patelnia, cegła, masło,
Jaka kurwa cegła?
pypłaczka.
Michu pięćdziesiąt sześć inwestuje trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy.
Jaka kurwa cegła?
Siemanko i jak tam
A nie, to szczypiorek, sorry.
No kurwa, szczypiorek, wiedziałem, że źle zapiszesz.
się konfidenci pozostawcie łapkę. A i D J D J pozdrawiam.
I teraz tak, słuchaj. Do tego wszystkiego niskoglutenowy chleb bez laktozy.
Nisko gluten, chleb bez laktozy.
Niskoglutenowy, bo ma straszne bąki po tym.
No dobra.
I teraz tak, słuchaj mnie uważnie. Musisz kupić jeszcze kiełbasę żywiecką.
Zamknij się, dziadek. Jaką?
Żywiecką!
Kiełbasę żywiecką.
No, zapisałeś? Przez R Z.
No, dziadek, płacisz.
I, przez, z kropką.
No, no.
Bo przez R Z to jest salami przecież.
Dobra, przez Y, przez, przez Y.
No, i teraz tak. Jak przyjedziecie, to niech dziadek tę kiełbasę pokroi, nie?
Ziomek z Laosu inwestuje trzy złote i sześćdziesiąt
No, dziadek, masz pokroić kiełbasę, słyszysz?
I teraz tak.
dziewięć groszy.
Kładziecie patelnię na, na ten, na palniku.
Jebać Kasia.
Słuchasz mnie czy nie, gówniu?
Patel, no
No słuchasz mnie czy nie?
słucham.
Daj na głośno mówiący, żeby dziadek ten stary chuj kurwa zgrzybiały też słyszał.
No i potem kładziemy patelnię na palniku.
No i to ma robić dziadek, bo ty kurwa całą chatę spalisz. I teraz słuchaj. Ty bierzesz jaja, wkładasz do szklanki, już takie porozbijane.
Ale ojciec, on wie, jak robić jajecznicę.
Gówno wie, to trzeba sposobem robić, żeby dobre było. Słuchasz mnie kurwa czy nie?
No słucham.
A dziadek słyszy, czy kurwa na migi trzeba mu pokazać? Przecież on nawet telewizję dla niepełnosprawnych ogląda. <laughs>
Słyszy.
No, to teraz słuchaj mnie, bo się powtarzać nie będę. Ty, jak dziadek odpali palnik i będzie tę patelnię podgrzewał, niech tam delmy nasmaruje. Niech to się wszystko zacznie tam bulgotać i bombolić. Ty w tym czasie dziesięć jaj w szklankę wjebiesz, rozumiesz? Tylko już mają być rozłupane.
No dobra, dziesięć jaj rozłupanych do szklanki.
No, łupinki do kosza, jaja do szklanki. No i to wszystko popieprzysz i posolisz.
No, po pieprze i po sole.
Solisz tak, jak masz solniczkę taką do przekręcania, to dziesięć w lewo, raz w prawo i pieprzniczką tak samo. Zapisałeś?
Zapisałem.
Dobra, i teraz tak, powiedz dziadkowi staremu chujowi, że jak już pokroił tę yy, żywiecką, to niech ją poukłada tak, żeby tłuszczyk z niej zaczął wy wychodzić i ona się zaczęła tak troszeczkę jakby przypiekać.
No on nic nie pokroił, my w aucie jesteśmy.
No a zapisujesz?
Tak.
Co zapisałeś?
Że mamy pokroić kiełbasę, że dziadek ma pokroić.
No i, i co jeszcze?
Że dziesięć jaj do szklanki.
Inwestuje pięć złotych. Widziałeś tą M cztery co stoi u Bąbelca za siedemset ka?
No, no, no.
Ja pierdolę.
A co kurwa z margaryną?
Patelnia.
Cnotę za tą bestię.
Dziękuję za piątkę.
Yy, na patelnię.
Dobra, ładna. No i teraz tak. Jak już to się zacznie przypiekać i bombolić będzie, to wtedy te jajka wpierdalasz i bierzesz tą pepłaczkę w rękę, rozumiesz?
No rozumiem.
No i tą pepłaczką mieszasz tak jak w, y, wskazówki zegara, tak zbierasz tą jajecznicę z tego całego, z tej patelni ze spodu.
No dobra.
No i ma być trochę wodnista, bo jak będzie za sucha, to przyjadę i cię kurwa zamknę w szafie i będziesz kurwa na wieszaki patrzył. I no, żeby cię nie zamknął, róbcie źreć, bo jadę do chaty.
Ja ciebie zamknę.
Elo.
U W inwestuje.